Hej, tu Ola, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj przychodzę do Was z troszeczkę inną wersją weekly vloga, bo stwierdziłam, że połączymy to z wyzwaniem TikTokowym. Dla tych, co znają mnie już troszeczkę dłużej, szokiem nie będzie, że ten rok nie jest do końca moim rokiem. Przechodzę lekki kryzys osobowościowy i egzystencjalny, co byłoby spoko, bo podobno 30-latkowie w dzisiejszych czasach przechodzą kryzys wieku średniego, więc fajnie wiedzieć, że nie jestem w tym sama. Z drugiej strony ten mój kryzys trwa już szósty miesiąc i powoli mam dość. I parę tygodni temu, parę miesięcy temu, sama nie jestem pewna kiedy, widziałam na TikToku dwie przyjaciółki, które zrobiły takie wyzwanie Save the Day i codziennie starały się robić jedną miłą rzecz, która uratuje dany dzień. Nie pamiętam, czy to było, że ta rzecz ma być miła, czy produktywna. Bardziej chodziło o to, że będą czuły, że nie znalazły czasu dla siebie. Zrobią tą jedną rzecz, która sprawi, że cały dzień się odwróci i cały dzień będzie można uznać za produktywny, udany, bla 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 bla. Kto zna mnie dłużej, ten też wie, że mam problem z nadużywaniem słowa produktywność, dlatego ja stwierdziłam, że celujemy po prostu w miłą rzecz, która spowoduje, że się uśmiechnę i której nie robię na co dzień. Przejdźmy do filmiku.
Zaczynamy sobie w poniedziałek od wstania pół godziny wcześniej. Idę dzisiaj na dyżur i zazwyczaj, kiedy wychodzę na dyżur, wstaję w ostatniej możliwej chwili i zbieram się najszybciej jak mogę, bo i tak będę ponad 30 godzin poza domem. Nie chcę niepotrzebnie <laughs> wydłużać sobie dnia i po prostu od razu zaczynam z negatywną energią i mam takie, nic mi się nie chce i jeszcze muszę iść na dyżur. Dodatkowo spędzam cały dzień w labie na średnio wygodnych krzesłach i fotelach, dlatego stwierdziłam, że dzisiaj miłą rzeczą będzie bardzo łatwa rzecz. 30 minut rozciągania. Będę miała czas oczyścić głowę, będę miała czas rozluźnić plecy i nie jest to na tyle ciężkie, że jakoś wydłuży mi dzień, zmęczy mnie bardziej i będę nieszczęśliwa przez kolejne 30 godzin. Też muszę przyznać, że nie pamiętam, kiedy ostatni raz rozciągałam się w domu. Czuję się świetnie. I ze standardowych małych przyjemności na dyżurze. Biorę ze sobą Kindla, biorę ze sobą sudoku. To będzie dobry dzień. Widzimy się jutro. Jestem po dyżurze, wróciłam dosłownie na sekundę do domu, bo idę do fryzjera ściąć włosy. Normalnie zawsze było mi szkoda na to kasy, bo miałam takie, dobra, to jak już idę do fryzjera, to żeby farbować, odżywiać, <laughs> ścinać, wszystko razem. Generalnie nie jestem pewna, co chcę zrobić z moimi włosami, bo z jednej strony podoba mi się rdzawy na mnie, ale zarazem dosyć mocno odznacza się od mojego naturalnego. Moje naturalne włosy są raczej w chłodnym odcieniu, nie w ciepłym, więc drażni mnie to, drażni mnie bardziej niż kiedy miałam blond.
Pasemka, powiedzmy. Do blondu nie chcę wracać i myślę, że może wrócę do naturalnego, ale zarazem nie pamiętam, kiedy miałam naturalne, więc postanowiłam, że po prostu na razie je zetnę, bo już są bardzo zniszczone. Ostatni raz u fryzjera byłam w styczniu. Codziennie praktycznie używam ciepło na moje włosy i potrzebują już wizyty u fryzjera. Więc miła rzecz na dziś.
Nie nagrywałam, bo było dużo ludzi, lokal był mały, byłam tam pierwszy raz i się wstydziłam, więc powiem wam tak. Ja zawsze mówię fryzjerom, ścinaj tyle, ile trzeba, nie jestem jakoś przywiązana do moich włosów, jak coś, to odrosną. To powiedziawszy, moje włosy były naprawdę w kiepskim stanie i ja to widziałam. Tak myślałam, że to się tak skończy. Ale są bardzo króciutkie, dawno nie miałam takich krótkich. <laughs> W sumie wygląda to uroczo. Troszeczkę zaokrągla mi buzię. Nie mogę się aż tak chować za moimi włosami jak zazwyczaj, ale jest git. I są dużo lżejsze i dużo zdrowsze i miło się je dotyka. I powiedziała, że mogę sobie malować odżywkami koloryzującymi, że one nic nie zrobią moim włosom i że wszystko będzie ok. Więc chyba pojedziemy teraz do Rossmanna kupić taką. Też przyszły mi książki do Empiku, więc to będzie druga miła rzecz dzisiaj. I jeszcze może zajadę na myjnię, bo mój samochód wygląda tragicznie.
Big year, but it's harder to breathe. Performing, then it's harder to leave. Shove that feeling for some positive energy.
Zaczęło padać. <laughs> I mimo, że ten deszcz nie zmyje brudu z mojego samochodu, czuję się głupio jadąc na myjnie w deszczu, więc jednak to olejemy. Byłam w Rossmannie i byłam w Empiku.
Wiecie co? Powiem tak. Długość nie przeszkadza mi. Coś nie tak jest z tą grzywką po obcięciu. AKA chyba muszę dzisiaj umyć głowę, bo nie podoba mi się, jak się układa. Tutaj jest strasznie płasko. A jutro idę na dyżur, więc w szpitalu nie chcę myć głowy, więc umyję dopiero w czwartek po południu. Dzisiaj mamy wtorek i myślę, że będzie mnie za bardzo wkurzać. W związku z tym moglibyśmy wykorzystać toner, który kupiłam. Mówiła, że są jakieś z Isany, ale z Isany żadnych tonerów nie widziałam, może byłam ślepa. Był z Only Bio i był z Neboy. Ten był tańszy, więc wzięłam ten. Zastanawiałam się między rudym, kasztanowym a karmelowym. Wzięłam karmelowy z myślą o tym, że troszeczkę chcę wrócić do naturalnego, więc może to będzie dobre przejście. Nie wiem, czy będzie dawać cokolwiek i ile będzie się utrzymywać. Więc w razie czego kupiłam standardowo szampon koloryzujący. Kupiłam dwa opakowania, ale myślę, że teraz mam tak krótkie włosy, że jedno wystarczy na moją głowę, więc mam na dwa razy. Więc może przed urodzinami nie będę musiała iść do fryzjera. I kupiłam szeroki grzebień, bo powiedziała, że wtedy lepiej będzie się wchłaniać produkt. Więc to jest haul rossmannowski. Jeśli chodzi o haul empikowy, będziecie ze mnie dumni.
Rewind It Back autorstwa Liz Tomforde, czyli ostatnia część Wind City Series. Seria sportowych romansów. W każdej książce inny, przystojny, zawodowy sportowiec schodzi się z inną piękną dziewczyną. Ci sportowcy grają dla różnych drużyn, różne sporty w Chicago. Chyba nie było vlogu z Play Along, ale ostatnio go przeczytałam. Był vlog z Right Move i Catch Up. I powiem Wam, że dopiero trzecia książka w serii mi się upodobała i nie byłam pewna, czy ją kontynuować, ale Play Along było na Legimi, więc przeczytałam sobie na dyżurze i powiem Wam, że bracia Rhodes skradli moje serce. Chyba książka Kaja jest moją ulubioną, ale co zabawne, nie lubiłam Izaaka w książce Kaja, a w jego książce miałam takie: ziomek, jesteś cudowny, skoczyłabym za tobą w ogień. Bardzo dobrze się bawiłam, więc kupiłam część piątą o hokeiście, który schodzi się ze swoją dawną miłością, swoją najlepszą przyjaciółką. Kiedy mieli 11 lat, ona przeprowadziła się obok niego, kiedy mieli 16 się w sobie zakochali, kiedy mieli 19 złamali sobie nawzajem serca i teraz po 6 latach ponownie się spotykają. Rio jest słodziakiem, jest imprezowym chłopcem, który w pewnym momencie jest taki, w sumie to chce się zakochać, ale nie mogę znaleźć tej jedynej, czemu moi wszyscy przyjaciele z różnych <laughs> dziedzin sportu znajdują swoje miłości w swoich książkach. Kiedy będzie moja kolej? Odpowiedź brzmi teraz. I nie wiem, czy pamiętacie, w marcu zrobiłam reread wszystkich książek Ali Hazelwood i miałam takie, wiecie co, chcę nagrać filmik o wszystkich jej książkach, tylko nie czytałam jeszcze nowel. Przeczytałam nowelę i Ali wydała nową książkę. I miałam takie, nie zdążyłam się zabrać do nagrania tego filmiku. Więc kupiłam Problematic Summer Romance, drugą część Not in Love, w sensie drugą część opowiada o siostrze głównego bohatera i przyjacielu głównego bohatera z Not in Love. Między nimi jest 13 lat różnicy, ona ma 23, ona ma 25, on 38, ale zaczęli ze sobą kręcić, kiedy ona miała 23, a on 35. Więc trochę problematic summer romance, ale podobno tutaj językiem miłości są słowa i uznanie i takie wsparcie się emocjonalne i to jest coś, co lubię, chociaż sam plot tej książki mnie nie zachęca, ale ludzie mówią, że jest świetne. I chcę nagrać filmik o wszystkich książkach Ali Hazelwood, skoro już przeczytałam wszystkie nowele. Doszłam tak daleko. Nie mogę się teraz wycofać. Zarazem muszę nagrać ten filmik w tym <laughs> miesiącu, bo Ali Hazelwood, odkąd zrzuciła karierę naukową, w sensie ją wstrzymała, pisze jak Alexander Hamilton.
Wyciskałam się i zamówiłam kebaba.
Mini disclaimer, małe rzeczy nie muszą być związane z wydawaniem pieniędzy. W tym dniu od rana do nocy wydawałam pieniądze i nie zrozumcie mnie źle, bardzo dobrze się bawiłam. Jest to szybki wyrzut dopaminy, świetna rozrywka, świetna zabawa, ale to nie ma być clue tego filmiku.
I będę teraz oglądać YouTube'a.
Jest 18:15, więc poczekam na kepsa, zrelaksuję. Myślę, że będę oglądać, pokażę Wam moich ulubieńców, tych samych co zawsze. Heather McClary, Meredith Good. Bardzo lubię Hannah Alonso. Troszeczkę za długie, ale może sobie obejrzę.
Może Lucille Moon. Czekałam godzinę, jestem już tak strasznie głodna, jestem tak strasznie... O! Nie schowałam chlebka bananowego, trochę go zjadłam. Jestem tak strasznie zmęczona, że chyba to zjem i pójdę spać. Jedyne, co mnie dzisiaj ratuje, to ten filmik Mike's Mike.
Kevin Gabe, Jane starts going off playing Benny and the Jets. Oh my god. She's listening like, oh my god, that's my man. Let me go get my man. Writing gig, Jane confesses her feelings. Evan, Kane.
Bardzo, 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 bardzo mocno chciałabym przeczytać którąś z tych książek, ale będę dzielna i będę je czytać jutro. I tak jak obiecałam, wezmę się za darmowe miłe rzeczy i poczytam książkę z biblioteki. Wrota Piekieł Leigh Bardugo, czyli druga część Dziewiątego Domu. Akcja dzieje się 3 miesiące po zakończeniu pierwszej książki. W zeszłej części Alex dostała się na Yale, mimo że nie skończyła liceum, ponieważ ma niezwykłą moc, widzi szarych, aka zmarłych. Nie może z nimi rozmawiać, ale ich widzi i tajne stowarzyszenie na Yale potrzebuje jej w swoim kręgu, ponieważ może zostać Dante, czyli uczestniczyć przy rytuałach i dbać o to, żeby żadne złe moce nie przeszkodziły w rzeczach, <laughs> które robią studenci. No tam oczywiście coś nie wychodzi. W pierwszej części Alex musi rozwiązać zagadkę morderstwa i pod koniec książki dzieje się dużo dziwnych rzeczy i tutaj z tymi dziwnymi rzeczami musimy dealować. Skaczemy cały czas, miesiąc do przodu, miesiąc do tyłu, chyba po to, żeby było ciekawiej, ale mnie to męczy, wolałabym widzieć chronologicznie, co robimy. Jest bardzo dużo wątków i tylko jeden mnie interesuje, w sensie wszystkie są na pewno potrzebne, szczególnie że jest to trylogia, trzecia książka chyba się jeszcze pisze. I ja bym chciała wiedzieć, co będzie dalej, ale męczy mnie to, że nie skupiamy się na tym wątku, co bym chciała, tylko poświęcamy czas nowym osobom, nowym wątkom. Jakby skupmy się na grze! Jestem prawie w połowie drugiej książki, w pierwszej książce nie było romansu, ale nadal wierzę.
Ostatecznie przeczytałam wczoraj dwa rozdziały, wykąpałam się i poszłam spać. Zaczyna się akcja. Trochę żałuję, że ta książka jest taka wielka i w twardej oprawie i ma większy format i jest gruba. Nie chcę jej ciągnąć na dyżur. Mamy za 15 piątą. Plan jest taki, że teraz szybko się ogarnę i będziemy mogli przejść do miłych rzeczy przed dyżurem. Chciałabym z 15 minut się porozciągać i myślę, że pójdziemy na spacer.
When I stop my car, my
Ponieważ jest trochę później niż bym chciała, zrobimy 5-minutowy stretching zamiast 15.
eyes on. Cold outside, I can't get myself warm. Wanna hide inside,
Boże, jak ja się dzisiaj nie mogę wybrać. Mam w sumie 15 minut. To jest mój outfit. Wyglądam jak psu z gardła wyjęta.
out the storm. 'Cause baby, with me, you'll see There's a cloud trying to
Jest już 6:18, ja dopiero doszłam do parku. Nie ma za dużo ludzi. Spotkałam dwie osoby wyprowadzające psy i z trzech biegaczy. Ale jest cudownie, jak ładnie świeci słońce, jak nie ma tu ludzi. Zrezygnowałam też ze słuchania muzyki i wypiłam kawę i ona mi już weszła. Więc bawię się fenomenalnie. To była najlepsza decyzja dzisiejszego dnia. Czwarty dyżur w ciągu 8 dni. Zaliczony. I na całe szczęście był to ostatni na najbliższe 2 tygodnie, ale jestem mega zmęczona. Z dobrych wiadomości udało mi się wczoraj wyedytować wrap-up marcowy i wrzucić go na YouTube'a. Zdrzemnęłam się, zaczęłam oglądać YouTube'a. Zaraz będziemy musieli przejść do miłych rzeczy tego dnia. Chociaż chyba jeszcze poczytam książkę. I zrobiłam sobie frytki. Podoba mi się to, że w tej książce główną bohaterką jest dziewczyna, która nie skończyła liceum, ale dostała się na Yale i jej warunkiem bycia w tym tajnym stowarzyszeniu jest to, że się utrzyma na zajęciach w szkole. I dzieje się magia, gonią ją demony, a ona jest taka, muszę iść na zajęcia z Szekspira. I się nie poddaje dziewczyna. Zostało mi jeszcze ze 150 stron książki, więc z jednej strony chciałabym ją dokończyć, ale z drugiej strony i tak wiem, że nie uda mi się tego osiągnąć dzisiaj. Dlatego zrobię coś, czego nie robię zazwyczaj. I zadzwonię sobie do rodziców. Kocham ich, lubię, szanuję. Wszystko spoko. Nienawidzę rozmawiać przez telefon. I teoretycznie mam z nimi ustalone, że będę do nich dzwonić raz w tygodniu. W praktyce wychodzi tak bardziej 2, 2,5 tygodnia. No, więc to będzie jedna miła rzecz. I ja też gadam z rodzicami godzinę.
Co jest? Chyba jeszcze ósmej.
Przepraszam.
If I don't push back, I'll be down before I've begun.
A w mieście domino? W którym mieście wieczorami?
But I know for sure there's much more.
Godzina 24. Powinnam do nich dzwonić częściej. <laughs> Jest 21:17. Myślałam, że może pogram w szachy, w sensie poczytam książkę o szachach, albo obejrzę film i ułożę puzzle. Ale jest taka godzina, że już jestem gotowa do spania. No i dobrze, moi mili, mamy piątek, 15:25. Zaczynamy weekend! Jest gorąco, ale nie wiem, czy nie będzie padać, bo sobie myślałam, że pójdziemy na spacer i mam ochotę na loda włoskiego. I mogłabym przejść się po osiedlu i chyba w jednej lodziarni są lody włoskie. Kupiłam też truskawki, więc zaraz zjem truskawki z jogurtem jako mój obiad, bo w pracy jadłam obiad. Więc nie jestem głodna, bardziej czas na deser. Zmyję makijaż, bo nie mam żadnych większych planów na dzisiaj. Jutro będę wychodzić z domu, zarówno mam plany na wieczór, jak i na popołudnie. Jeszcze będę nagrywać vloga nowego. Dlatego dzisiaj myślę, że maksymalnie właśnie wybierzemy się na spacer Ewentualnie pobiegać, ale wolałabym pójść na spacer i zjeść loda włoskiego. Nie udało mi się wczoraj dokończyć tej książki, zostało mi dosłownie 70 stron. Czuję, że zakończy się cliffhangerem i będę musiała czekać na część trzecią, której jeszcze chyba Leigh Bardugo nie zaczęła pisać. Ale pisze mnóstwo innych książek, po prostu z jakiegoś powodu nie bierze się za dokończenie tej trylogii.
Back alone, thinking what's wrong. Just hone my positive energy.
Jeszcze nigdy nie wzruszałam się, kiedy ktoś umierał. <laughs> Skończyłam. Podobało mi się. Dobrze się bawiłam. Generalnie jest tutaj za dużo wątków pobocznych i troszeczkę lania wody i mówienia o niczym. Ale dobre sceny są naprawdę dobre. Więc chyba dam temu 4 gwiazdki, chociaż były momenty bardzo, bardzo nudne. Ale końcówka była bardzo, bardzo fajna, więc tak, polecam. Na razie planem jest pójść na lody. Powinny być otwarte do 19. Teraz jest 17:52, ale jeśli się nie uda, to po prostu przejdziemy się po ośce i też będzie wszystko spoko.
Energy. Positive, positive. I get up in the morning, my whole
Ubrałam się zdecydowanie za ciepło i teraz umieram z gorąca, ale warto było, ponieważ udało mi się kupić loda włoskiego. Kosztowało 18 zł. Czy był warty swojej ceny? Absolutnie nie, ale mimo wszystko spełnił moje oczekiwania. Więc teraz chyba wskoczę pod prysznic, przebiorę się w piżamkę, położę do łóżka i albo zacznę edytować vloga, albo zacznę nagrywać kolejnego vloga, reading vloga. Czekają na mnie te książeczki i już nie mogę się doczekać, kiedy zacznę je czytać. Zacznę sobie od tej. Taki sneak peek dla tych, co wytrwali <laughs> do tego momentu. I to tyle, tak mi minął tydzień z życia, ten pracujący tydzień z życia. W weekend wiadomo, że łatwiej zorganizować sobie tą jedną miłą rzecz, bo zazwyczaj wszystkie plany zostawiamy na koniec tygodnia, czy spotkania ze znajomymi, czy jakieś warsztaty, odwiedzanie nowych miejsc, bla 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 bla. Ja zaczęłam reading vloga, więc skupiłam się na tym, ale też byłam na malowaniu ceramiki. Uważam, że bardzo dobrze się bawiłam. Dwie lekcje, które bym wyciągnęła, to to, że poranne rozciąganie sprawia mi niesamowitą radość i spacery. Nie zawsze jestem w stanie się zmusić do ćwiczeń, nie zawsze mam ochotę iść biegać czy iść na pilates, ale spacer z muzyką, bez muzyki, w pięknej pogodzie, w deszczu, <sighs> zawsze do mnie przemawia. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się następnym razem. Buziaczki.
Don't know how it happened, but my page got hacked. Don't you love it when your week starts out like that?